Pierwszym krokiem, który dzisiaj zrobię, to będzie usunięcie Twojego makijażu. Zwróć uwagę, jaki wykonuję ruch i jaki robię nacisk, bo bardzo ważne przy demakijażu jest to, szczególnie w kontekście skóry wrażliwej, żeby nie tylko zwrócić uwagę na składniki, które w produktach do demakijażu, które są bardzo delikatne, które nie są drażniące, ale też ten nacisk, który powinien być bardzo subtelny i delikatny, żeby znowu nie podrażnić tej skóry, która jest nadaktywna. Skóra gotowa do przyjęcia pielęgnacji. Mam dla Ciebie świeży krem, bogaty składnikowo, oparty na zimno tłoczonym oleju z pestek róży, który jest idealny do skóry wrażliwej. Dlaczego? Przede wszystkim koi i łagodzi zaczerwienienia. Dodatkowo wzmacnia naczynka krwionośne, uelastycznia skórę, dzięki czemu jest aksamitna i mięciutka w dotyku, przez co też stanowi idealną bazę do makijażu.
Jeszcze pięknie pachnie do tego.
A, no właśnie.
Czy to jest ważne, żeby używać osobnego kremu pod oczy i na resztę twarzy?
Zdecydowanie tak, ponieważ skóra pod oczami ma zupełnie inną grubość, więc musimy dobierać produkty idealnie dostosowane do tych danych partii skóry wokół oczu. Świeży krem, silnie skoncentrowany, fantastycznie drenuje, dzięki zawartości kofeiny usuwa opuchnięcia, zasinienia. Jak go stosować? Nabiera niewielką ilość. Ma przepiękną taką budyniową konsystencję, bogatą, dokładnie, ale jest bardzo lekki i naprawdę idealnie odżywia, nawilża, szczególnie skórę suchą albo taką poszarzałą.
Bardzo aksamitnym.